Pociąg osobowy do Legnicy będzie podstawiony na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do Legnicy przez Wrocław Piaczy Miękinie Malczyce będzie podstawiony na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od krawędzi peronu. Pociąg Intercity Ossoliński z Poznania do Krakowa i Kielc wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym. Pociąg Intercity Ossoliński z Poznania do Krakowa i Kielc przez Brzeg Opole, Kędzierzyn-Koźle wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym. Na początku zatrzymają się wagony do stacji Kraków przez Mysłowice, Jaworze Szczakowa. Na końcu wagony do stacji Kielce przez Zawiercie Włoszczową, Skład Zielona stacji Katowice. Prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od krawędzi peronu. Pociąg Regio do Gliwic odjeżdża z toru piątego przy peronie trzecim. Pociąg Regio do Gliwic przez Brzeg Opole, Strzelce Opolskie odjeżdża z toru piątego przy peronie trzecim. Prosimy o zamykanie drzwi i zachowanie ostrożności przy odjeździe pociągu. Życzymy przyjemnej podróży. Pociąg Interregio Rusałka do Bydgoszczy stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Pociąg Interregio Rusałka do Bydgoszczy przez Obrońki Śląskie, Łowicz, Poznań, Gniezno stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Planowy odjazd o godzinie 16:45. Pociąg osobowy do Jeleniej Góry stoi na torze ósmym przy peronie czwartym. Pociąg osobowy do Jeleniej Góry przez Kąty Wrocławskie, Wałbrzych, Janowice, Trzcińsko, Wojanów stoi na torze ósmym przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:00. Pociąg TLK spółki Intercity Spodek do Katowic wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg TLK spółki PKP Intercity Spodek do Katowic przez Brzeg Opole, Kędzierzyn-Koźle wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Wagony to 16, 15, 14, 13, 12, 11. Planowy przyjazd o godzinie 18:25. Pociąg Express Intercity Premium z Warszawy wjedzie na tor piąty przy peronie trzecim. Pociąg Express Intercity Premium z Warszawy wjedzie na tor piąty przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich Kajaś do stacji Milicz przez stację Wrocław Nadodrze, Oleśnica Rataje stoi na torze 12 przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu godzina 14:42. Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich Kajaś do stacji Milicz przez stację Wrocław Nadodrze, Oleśnica Rataje stoi na torze 12 przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu godzina 14:42.
Pociąg osobowy do stacji Wieliczka przez Kraków Płaszów stoi na torze 11 przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do stacji Wieliczka stoi na torze 11 przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:42. Pociąg Intercity Orłowicz ze stacji Olsztyn Główny wjedzie na tor siódmy przy peronie drugim. Pociąg Intercity Orłowicz ze stacji Olsztyn Główny wjedzie na tor siódmy przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Pociąg pośpieszny z Przemyśla do Warszawy Wschodniej Bydgoszczy przez Włoszczową Północ wjedzie na tor 10 przy peronie piątym. Pociąg pośpieszny ze stacji Przemyśl Główny do stacji Warszawa Wschodnia i Bydgoszcz Główna przez stację Włoszczowa Północna wjedzie na tor 10 przy peronie piątym. Wagony do Warszawy zatrzymają się na początku składu. Wagony do Bydgoszczy zatrzymają się na końcu składu pociągu. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas wjazdu do pociągu. Pociąg osobowy do stacji Kraków Lotnisko przez Kraków Łobzów, Kraków Młynówkę odjedzie z toru 12 przy peronie piątym. Pociąg osobowy do stacji Kraków Lotnisko odjedzie z toru 12 przy peronie piątym. Prosimy o zachowanie ostrożności przy odjeździe pociągu. Życzymy przyjemnej podróży. Local train to Kraków Airport via Kraków Łobzów, Kraków Młynówka is parked on track 12, platform 5. Please stand away from the platform edge. Pociąg Regio do Kielc przez Miechów stoi na torze ósmym przy peronie czwartym. Pociąg Regio do stacji Kielce przez stację Miechów stoi na torze ósmym przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu 15:17. Pociąg Ekspres Intercity Premium z Gdyni wjedzie na tor 12 przy peronie piątym. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna wjedzie na tor 12 przy peronie piątym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg specjalny z Katowic do Bochni przez Kraków Płaszów Staniątki Kłaj odjedzie z toru pierwszego przy peronie trzecim. Pociąg specjalny ze stacji Katowice do stacji Bochnia przez stację Kraków Płaszów Staniątki Kłaj odjedzie z toru pierwszego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność. Życzymy przyjemnej podróży. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SK1 ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Kopalnia przez stację Kraków Płaszów, Kraków Bieżanów, Kraków Bieżanów Drożdżownia stoi na torze dziewiątym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 15:37. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SK1 ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Kopalnia stoi na torze dziewiątym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 15:37.
Pociąg Intercity Błękitna Fala z Warszawy Wschodniej do Świnoujścia przez Krzyż Stargard Szczeciński gotowy do odjazdu z toru przy peronie piątym. Podróżnych prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od toru. Pociąg Intercity Chrobry z Warszawy Wschodniej do Wrocławia przez Kościan, Leszno, Jawicz wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Podróżnych prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od toru. Pociąg nadzwyczajny do Wolsztyna przez Buk, Opalenicę, Nowy Tomyśl stoi na torze przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 11:46. Pociąg Intercity Chrobry z Warszawy Wschodniej do Wrocławia przez Kościan, Leszno, Jawicz wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Od czoła pociągu wagony ustawione są w następującej kolejności: numer 10, wagon pierwszej klasy, 11, wagon restauracyjny, 12, wagon drugiej klasy, 13, wagon drugiej klasy, 14, wagon drugiej klasy, 15, wagon drugiej klasy. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:56. Podróżnych prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od toru. Pociąg ekspresowy z Berlina do Gdyni przez Gniezno, Bydgoszcz, Gdańsk wjedzie na tor przy peronie trzecim. Podróżnych prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od toru. Pociąg osobowy do Szczecina Głównego przez Krzyż, Stargard Szczeciński gotowy do odjazdu z toru przy peronie siódmym. Podróżnych prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od toru. Opóźniony pociąg pośpieszny z Gdyni do Krakowa przez Leszno, Wrocław, Opole, Gliwice, Katowice wjedzie na tor przy peronie drugim. Podróżnych prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od toru. Za opóźnienie pociągu uprzejmie przepraszamy. Pociąg Regio Kamieńczyk do stacji Międzylesie przez stację Kościan, Leszno, Jawicz, Żmigród stoi na torze 58 przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:52. Pociąg Regio Kamieńczyk do stacji Międzylesie przez stację Kościan, Leszno, Jawicz, Żmigród stoi na torze 58 przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:52.
Pociąg Interregio Syrena z Katowic do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Pociąg Interregio Syrena z Katowic do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu. Pociąg Intercity Iconic z Gdyni do Krakowa przez Warszawę Zachodnią, Włoszczowę Północ stoi na torze siódmym przy peronie pierwszym. Pociąg Intercity Iconic z Gdyni do Krakowa stoi na torze siódmym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:48. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do Skierniewic przez Warszawę Zachodnią, Pruszków, Grodzisk Mazowiecki, Żyrardów odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do Skierniewic odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym. Życzymy przyjemnej podróży. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich z Warszawy Wschodniej do Góry Kalwarii przez Warszawę Zachodnią, Warszawę Służewiec, Piaseczno, Ustanówek, Człuchówek Wschodni, planowy przyjazd godzina 8:36, przybędzie z opóźnieniem około 5 minut. Przepraszamy za opóźnienie pociągu. Pociąg TLK z Lublina do Szczecina Głównego i Kołobrzegu przez Warszawę Zachodnią, Sochaczew, Łowicz, Kutno wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Wagony do Szczecina numer 13, 14, 15, 16 i 17 zatrzymają się w sektorze pierwszym i drugim. Wagony do Kołobrzegu numer 18, 19, 20, 21 zatrzymają się w sektorze drugim i trzecim. Prosimy o przejście do odpowiednich sektorów. Pociąg TLK z Lublina do Szczecina Głównego i Kołobrzegu przez Warszawę Zachodnią, Sochaczew, Łowicz, Kutno wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 21:59. Pociąg Interregio Zemes z Warszawy Wschodniej do Katowic przez Warszawę Zachodnią, Częstochowę, Zawiercie, Sosnowiec wjedzie dziś wyjątkowo na stację Warszawa Centralna na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg Interregio Zemes z Warszawy Wschodniej do Katowic wjedzie dziś wyjątkowo na stację Warszawa Centralna na tor czwarty przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu. Planowy przyjazd o godzinie 14:50. Pociąg Express Intercity Premium z Katowic do Gdyni przez Warszawę Wschodnią, Iławę, Malbork, Gdańsk odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym. Życzymy przyjemnej podróży. Train Express Intercity Premium from Katowice to Gdynia Główna is departing from track 6, platform 4. Please stand away from the platform edge. We wish you a pleasant journey.
Pociąg szybkiej kolei miejskiej linii S2 ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Lotnisko Chopina przez stacje Warszawa Zachodnia, Warszawa Aleje Jerozolimskie, Warszawa Rakowiec, Warszawa Służewiec wjedzie na tor piąty przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Line S2 train to Warsaw Chopin Airport via Warszawa Zachodnia, Warszawa Aleje Jerozolimskie, Warszawa Rakowiec, Warszawa Służewiec is arrived on track 5, platform 1. Please stand away from the platform edge. Pociąg RGO do Krakowa podstawia się na tor 10 przy peronie czwartym. Pociąg RGO do Krakowa podstawia się na tor 10 przy peronie czwartym. Pociąg RGO do Krakowa podstawia się na tor 10 przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność. Opóźniony pociąg Intercity Express Intercity Premium z Gliwic do Warszawy przez Sosnowiec Główny za Warszawę Centralną wjeżdża na tor szósty przy peronie trzecim. Opóźniony pociąg ekspresowy spółki Intercity Express Intercity Premium z Gliwic do Warszawy wjeżdża na tor szósty przy peronie trzecim. Przepraszam. Opóźniony pociąg spółki Intercity Express Intercity Premium z Gliwic do Warszawy wjeżdża na tor szósty przy peronie trzecim. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg osobowy do Wisły przez Katowice Ligotę Tychy Pszczyna odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do Wisły odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do Wisły odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Prosimy o zamykanie drzwi i zachowanie ostrożności podczas odjazdu pociągu. Życzymy spokojnej podróży. Tu stacja Katowice, tu stacja Katowice. Przypomina się podróżnych o zabraniu bagaży z pociągu. Pociąg pośpieszny Karlik z Poznania wjechał na tor piąty przy peronie drugim. Pociąg pośpieszny Karlik z Poznania wjechał na tor piąty przy peronie drugim. Pociąg pośpieszny Karlik z Poznania wjechał na tor piąty przy peronie drugim. Pociąg skończył bieg. Pociąg TLK Wetlina ze spółki PKP Intercity z Zagórza do stacji Kłodzko Główne wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony zatrzymują się w kolejności: trzeci obu klas, drugi drugiej klasy, pierwszy obu klas. Pociąg TLK Wetlina spółki PKP Intercity z Zagórza do stacji Kłodzko Główne wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Tu stacja Katowice, tu stacja Katowice. Przypomina się podróżnych o zabranie bagaży z pociągu. Pociąg osobowy S1 z Gliwic do Zawiercia przez Sosnowiec Główny Dąbrowę Górniczą stoi na torze trzecim przy peronie drugim. Pociąg osobowy S1 z Gliwic do Zawiercia przez Sosnowiec Główny Dąbrowę Górniczą stoi na torze trzecim przy peronie drugim. Pociąg osobowy S1 z Gliwic do Zawiercia stoi na torze trzecim przy peronie drugim. Planowy odjazd o godzinie 13:35.
Pociąg Regio z Kielc, planowy przyjazd godzina 12:36, w dniu dzisiejszym przybędzie z opóźnieniem około 15 minut. Pociąg Regio z Kielc, planowy przyjazd godzina 12:36, w dniu dzisiejszym przybędzie z opóźnieniem około 15 minut. Pociąg Regio z Kielc, planowy przyjazd godzina 12:36, w dniu dzisiejszym przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Za opóźnienie przepraszamy. Pociąg osobowy S8 Kolei Śląskich ze stacji Oświęcim do stacji Kluczbork przez stacje Chorzów Batory, Bytom, Tarnowskie Góry, Kalety, Lubliniec, Oleszno Śląskie wjeżdża na tor 10 przy peronie czwartym. Pociąg osobowy S8 Kolei Śląskich ze stacji Oświęcim do stacji Kluczbork przez stacje Chorzów Batory, Bytom, Tarnowskie Góry, Kalety, Lubliniec, Oleszno Śląskie wjeżdża na tor 10 przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd o godzinie 8:59. Pociąg Regio do Kędzierzyna-Koźla przez stację Gliwice Łabędy Sławięcice, planowy odjazd 13:35, stoi na torze dziewiątym przy peronie czwartym. Pociąg Regio do stacji Kędzierzyn-Koźle, planowy odjazd 13:35, stoi na torze dziewiątym przy peronie czwartym. Pociąg ekspresowy Górnik do stacji Warszawa Wschodnia przez Zabrze, Katowice, Sosnowiec, Zawiercie, Warszawę Zachodnią podstawia się na tor trzeci przy peronie pierwszym. Wagony klasy drugiej numer 14, 13 i 12 znajdują się w pierwszej części składu. Wagony klasy drugiej numer 11, 10, 9 oraz wagon bajowy w środku składu. Wagony klasy drugiej numer 8 i 7 i wagon klasy pierwszej numer 6 i 5 w końcowej części składu. Przesyłki konduktorskie będą przyjmowane przez kierownika pociągu w wagonie 12 w pierwszej części składu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:40. Pociąg ekspresowy Górnik z Warszawy Wschodniej przez Zabrze, Katowice, Sosnowiec, Zawiercie, Warszawę Zachodnią podstawia się na tor trzeci przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o 7:40. Tu stacja Gliwice, tu stacja Gliwice. Pociąg Regio z Częstochowy wjechał na tor siódmy przy peronie trzecim. Pociąg skończył bieg. Pociąg osobowy Kolei Śląskich linii S18 do Bytomia stoi na torze piątym przy peronie drugim. Pociąg osobowy Kolei Śląskich linii S18 do stacji Bytom stoi na torze piątym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:30.
Pociąg Intercity Wetlina ze stacji Zagórz do stacji Kłodzko Miasto przez stację Opole Główne, Tułowice, Nysa, Paczków. Kłodzko Główne wjedzie na tor 11 przy peronie czwartym. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagon 3 znajduje się na początku składu pociągu. Wagon 2 znajduje się w środku składu pociągu. Wagon 1 znajduje się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 10:50. Pociąg Intercity Wetlina ze stacji Zagórz do stacji Kłodzko Miasto przez stację Opole Główne, Tułowice, Nysa, Paczków, Kłodzko Główne wjedzie na tor 11 przy peronie czwartym. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 10:50. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy Arrivy do stacji Chojnice przez stację Wierzchucin Tuchola odjedzie z toru pierwszego przy peronie trzecim. Pociąg osobowy Arrivy do stacji Chojnice odjedzie z toru pierwszego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy przyjemnej podróży. Pociąg Regio do stacji Toruń Wschodni przez stację Bydgoszcz Wschód, Solec Kujawski, Toruń Główny stoi na torze 12 przy peronie piątym. Pociąg Regio do stacji Toruń Wschodni przez stację Bydgoszcz Wschód, Solec Kujawski, Toruń Główny stoi na torze 12 przy peronie piątym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:40. Opóźniony pociąg TLK Pogoria ze stacji Bielsko-Biała do stacji Szczecin Główny przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Sopot, Gdynia Główna, Słupsk Koszalin wjedzie na tor czwarty przy peronie drugim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony 35, 34, 18, 17 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony 16, 15 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 14, 13, 12 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie 17. Prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od krawędzi peronu. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 5:48. Opóźniony pociąg TLK Pogoria ze stacji Bielsko-Biała do stacji Szczecin Główny wjedzie na tor czwarty przy peronie drugim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od krawędzi peronu. Planowy przyjazd o godzinie 5:48.
Pociąg osobowy Arrivy do stacji Grudziądz przez stację Maksymilianowo, Wieprz Pomorski, Terespol Pomorski, Laskowice Pomorskie. Grupa wjedzie na tor 9 przy peronie 4A. Pociąg osobowy Arrivy do stacji Grudziądz wjedzie na tor 9 przy peronie 4A. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy przyjazd pociągu, odjazd pociągu o godzinie 21:35. Pociąg Regio ze stacji Toruń Wschodni do stacji Poznań Główny przez stację Nowa Wieś Wielka, Złotniki Kujawskie, Inowrocław, Jankowo, Mogilno, Wydajtowo, Trzemeszno, Gniezno, Poznań Wschód wjedzie na tor 21 przy peronie 5. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio ze stacji Toruń Wschodni do stacji Poznań Główny wjedzie na tor 21 przy peronie 5. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 16:50.